Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera wam drzwi. No i co ja mogę powiedzieć? <laughs> Co ja mogę powiedzieć? Może powiem, że to, że jest dzisiaj piękny sobotni poranek. Godzina koło 8, 9, gdzieś tak o. Słońce świeci, ale długo nie poświeci, także lepiej, jeżeli ktoś idzie na dłuższy spacer, lepiej zaopatrzyć się lub na wycieczkę, zaopatrzyć się jednak w kurteczkę. Radzę wam lub w parasoleczkę. Poważnie. No ale dobra, cóż tam u mnie. Dziękuję przede wszystkim wszystkim widzom, którzy byli wczoraj na live'ie. Miałem trudne wyzwanie, miałem godnego przeciwnika, którym był oczywiście Major. Także dziękuję, którzy byli ze mną, którzy posiedzieli. Cóż mogę powiedzieć? <clears throat> Lampa jest już w trasie, więc prawdopodobnie w poniedziałek albo we wtorek będzie. Więc to już jedna rzecz będzie spełniona z tych, które obiecałem. I następny zabierzemy się za rower. Oczywiście, także zobaczycie, że będzie rower kupiony. Lampa już jest w drodze. Praktycznie można powiedzieć opłacona, także będziemy robić nocnego, tak jak już zapowiadałem wczoraj na live, będziemy robić nocnego. No i co dalej? Dobra, wracamy do szkoły teraz. Idziemy, bo tam się bardzo dużo wydarzyło. Chętnie to skomentuję. No cóż, byłem na szkolnej i chciałem oddać te książki. Nawet nagrywałem, ale stwierdziłem, po co mam puszczać puste podwórko. Panowie jeszcze najprawdopodobniej śpią po wczorajszych jakże zacnym i pięknym, a wyszedł znakomicie, wyśmienicie wyszedł ten live. Po tym live'ie muszą odpocząć, był bardzo męczący. Jak ja się mam do tego odnieść, jak mam o tym wypowiedzieć swoje zdanie? No cóż, zacznijmy może od tego. No dobra, widzieliśmy po pierwsze, widzieliśmy grubego klejnotki. Widzieliśmy grubego jajeczka. Oczywiście, że tak, każdy je widział. Okrągłe są, widać je w zupełności. Cóż, teraz zobaczyliśmy Majora paróweczkę. Widzieliśmy Majora paróweczkę, więc moim zdaniem mamy komplecik. Mamy komplecik. Mamy jajeczka, paróweczkę, śniadaneczko. Teraz musimy tylko upolować, żeby zrobić tak, żeby któryś z nich się rozebrał nieświadomie. Przecież to są dwa debile. Nieświadome tego, co się dzieje wokół nich. Tym bardziej pod wpływem, także jak widziałem, sprytnie to ta trójka wymyśliła z tą dziewczyną, żeby spić Majora, wyciszyć donaty. No i wiadomo, przedstawienie trwa, a żaden z panów o tym nie wie. No, chyba gruby się potem połapał później. To dla ciebie książka. O, jeszcze raz mówię. Krzysiek, zobacz, to jest książka. Nie wiem, czy będziesz widział, nie wiem, czy będziesz o twoim pradziadku. Mam całą historię. Nawet są zdjęcia. Także muszę ci to przekazać. Prawdopodobnie przekażę ci to dzisiaj, o ile wyjdziesz. Nie wiem, czy podobny do ciebie, ale coś tam jest jakaś krew. Tutaj dla Majora ta Książka filozoficzna, także ci się na pewno przyda czytać taką lekturę, filozoficzną książkę, to przydaje się właśnie potem lepsze live'y takie właśnie wychodzą jak wczoraj. No i cóż mogę jeszcze powiedzieć, no zrobiliście mi błaznów, już tak niski upadek to nie spodziewałem się Majora. Ja wiedziałem, że on pije, bo on terapię przeszedł, to jak nie pić po terapii? To już wiem o tym dokładnie, bo sam przechodzę terapię, pewnie skończy tak jak Major, nie? Bo skoro tak terapia działa. Także mówię, bardzo sprytnie gimbusy to zrobiły. Podkręciły mu laseczkę, Majorek się zakręcił, napierdolił się jak zwykle, no i kurwa, swoimi torami poszło. Przynajmniej prawdę zobaczyli wszyscy o Majorku, że ma w piździe widzów, bo ma. Jak tylko donaty nie przestały lecieć, Majorek poszedł sobie na ławeczkę i pił wódeczkę. A potem z gołymi jajcami, jak to się mówi, siedział. Ale mniejsza o większość, to już to są jego jaja, jego sprawa. Chociaż on i tak nie będzie się wstydził, bo i tak nie będzie pamiętał. Chociaż jak będzie ta książka i będę oddawał tą i o ile spotkam Majora, będę do tego dążył, to zapytam się, co o tym sądzi. I oczywiście to nagram. Pewnie się będzie wypierał, że niczego takiego nie było. No i cóż, no mówię, dla mnie, moim zdaniem to jest już poniżej pasa już. Tam po prostu jest totalna melina. Kto chce pić, chlać, najebać się i schlać Majora, żeby było weselej, zapraszam na szkolną. Przyjmą, wystarczy tylko woda. Woda albo piwska od chuja i wino jeszcze do tego i to jest w zupełności wystarczające. Będzie beka na 100%. Także każdy, kto chętny nachlać się tam, to chyba jedna z niewielu met teraz obecnie na Meksyku, także, ale otwarta, z otwartymi rękoma przyjmują każdego. Także zapraszam, zapraszam serdecznie. Blisko jeszcze adres pokażę, także luzik. Kto nie będzie wiedział, to zaprowadzę nawet. Także mówię, moim zdaniem się zeszmacili, cóż no. A druga sprawa to też <clears throat> dziwię się, słuchajcie, dziwię się tym gimbusom, którzy mają pojarę z tego, że zobaczyli genitalia starego, pijanego faceta. O, to mnie dziwi. Tego nie rozumiem, do czego dąży te młode społeczeństwo, bo to młodziaki się rajcują tym, nie? Bo ja pamiętam, jak byłem mały i szedłem, kurwa, ze szkoły czy skądś i jakiś facet stał pod drzewem i szczał. To było dla mnie niezbyt przyjemny widok i wcale tego miło nie wspominam. Natomiast ta cała gimbazja wczoraj to po prostu podjarana była na tyle, że myślałem, że sami zaczną chyba se, jak to się mówi przysłowiowo konia walić z tej radochy. Dokładnie tak to wyglądało, bo tam było ogólne podniecenie. Podniecenie genitaliami starego faceta pijanego. Czaicie bazę? Gdzieś tu to ktoś tu, nie wiem gdzie, dokąd dąży to, ja nie mówię, nie ogólnie nie wszyscy, no bo są i ludzie kurde mądrzejsi. Ale dokąd dąży to nasze społeczeństwo, Ciesząc się i rajcując się widokiem genitali zmenelonego, zaszczanego w dodatku jeszcze, zaszczanego, półprzytomnego i zażyganego chłopa. No ja nie wiem. Może ja gdzieś tutaj gdzieś tory zgubiłem, ale nie mam pojęcia zielonego, co można widzieć i co jest tym przyjemne. Wiecie co, ja bym wolał pornusa włączyć. Już tam bym wolał zobaczyć genitalia, przynajmniej to jakoś wygląda. Jest jakoś to zrobione z klasą. Ale cieszyć się z gościa, który jest zażygany, zaszczany i z fujarą na wierzchu i mieć z tego naprawdę... Puh, jak to ktoś napisał z tych gimbusów lub nie? Hicior stulecia? Czy tam live stulecia? Jezu Chryste. Jak wy na takim poziomie intelektualnym działacie, to ja wam współczuję. Naprawdę współczuję wam. Współczuję tym, co naprawdę mają z tego polewkę. Bez kitu. Polewkę. Się rajcują tym. Zastanawiam się, dokąd są granice takich gimbusów. Ja zastanawiam się na przykład, ja mówię tylko przykład, przykładowo, czyli wiecie. Gdyby zrobili tak, żeby Major się powiesił na linie i gruby miał go tylko odciąć. Żeby nie zdechł, no. Jaka by była oglądalność? Pewnie szał by był. Adonów by poleciało od groma. Gdzie kończy się ta granica, ja się zastanawiam, wiecie? Bo ja nie mam zamiaru z siebie błazna robić. Ja mogę pokazać, jak nagotować, mogę pogadać z widzem, ale ja, kurde, tak nisko nie upadnę. Ja już byłem blisko. Byłem blisko tego wszystkiego, żeby tak skończyć jak Major. Ale ja się odbiłem. I nie zamierzam wracać na te tory. A Major po terapii, którą przeszedł, <laughs> poszedł w drugą stronę. W ogóle odmiennie. Więcej ćpa, jego wybór. Więcej chla, jego wybór. Więcej się meneli, jego wybór. Zbiera na biuro, najpierw kłamie, że zbiera <laughs> na biuro. Wcześniej kłamał, że zbiera na ten, na jak to się nazywa, na mieszkanie. Nie ma ani biura, ani mieszkania. No cóż, trzymajcie się, widzowie, Mexicano jest jeden. Dla was Meksiko zawsze nada i się nie podda. Trzymajcie się.